Alickagames i dzisiaj będziemy edytować e, zdjęcia w Toca Boca, ogólnie, które sobie zrobiłam. Dobra, na razie musimy je przeciąć coś. O, to usunę. Tak. Okej. Tak, e, dodam tu jakieś mebelki i tak dalej. Na razie tutaj zobaczę, co jest tak na głównej. No jest dużo rzeczy ze Squid Game, bo niedawno weszło. Dobra, wezmę taki plecak. Położę go tutaj. Dobra, okej, może tak o tu. Dobra. No i nie ma takich... O, dobra. To się nam przyda. I tak, dobra. Okej. Na razie wpiszemy Toca Boca, bo chyba ja tutaj wyszukiwałam, więc no. Okej, dobra. Hmm. Zobacz, jakie są te no, ubranka. Dobra, wezmę coś takiego. Na razie powiększę to. Okej. Dobra. To musimy może tutaj przy oknie zrobimy. No. Okej. Tak będzie dobrze. Albo coś takiego może. Dobra, wezmę coś takiego. I to ładnie wygląda. Mm, okej. Trochę za małe. Okej. Twarz. Też nie, bo wezmę inną. On też buty są. Plecaki jeszcze inne. <clears throat> Dobra, wezmę takie włosy. O, to mi się zrobiły.
Trochę jeszcze trzeba pomniejszyć. Okej. Tak chyba będzie dobrze. I jeszcze muszę tu twarz. Dobra, dam takie coś jeszcze. Okej. Hmm. No fajne są tu rzeczy. Jest tutaj jeszcze jakaś twarz. Tak dalej. Dobra, wezmę to. Dobra, tutaj to położę. Wezmę ten plecak. To tutaj położę i to tu. Okej, jeszcze muszę jej buty dać. No to jest też fajne. To nie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, dam jej takie łóżko. Ale nie, bo w sumie to wezmę inne. Bo tu jest to, więc ja już wiem, co wezmę. Wezmę to, bo to jest takie też fajne. Nie pasuje. Dobra. Okej. No i dobra, napiszę. Potrzebujemy tej twarzy. No bez twarzy się nie da. Dobra. A to, to właśnie ja, ja, to, ja to zrobiłam. Nie, ja tego nie zrobiłam, sorry. Ale podobno zrobiłam. Z tymi. Okej, to wezmę. Okej, dobra, tak zrobię. No i jeszcze kilka rzeczy by się przydało. Okej, dam jej takiego iPhone'a.
Dobra. Też może bym jakąś półkę znalazła. Dobra, tylko najpierw jej dam też te buty. A nie, bo ona ma już buty. No dobra. No to dam jej takie coś. No i mi się to ubranko już, no. Dobra, zrobię tak. I ten telefon położę. No nie no. Okej. Nie. No, już osiągnięto limit pozycji. Więc tak to tak wygląda nasze zdjęcie. Mam nadzieję, że się wam podoba, a my kończymy odcinek. To pa.